Cześć, witaj w Cinejerze. Pokażę Ci dzisiaj, jak poprawnie zaimportować i posortować Twoje zdjęcia w programie Lightroom. Zapraszam. Zanim zaczniemy, chciałbym tylko wspomnieć, że jeśli interesują Cię filmy takie jak ten, kliknij subskrybuj poniżej, a jeśli już tam jesteś, przy okazji zostaw komentarz. Możesz też wesprzeć tworzenie tych filmów, dołączając do społeczności Cinejery. Wróćmy jednak do tematu dzisiejszego odcinka. Zapewne wiesz już z tego filmu, że istnieją dwie wersje Lightrooma. W tej serii tutoriali zajmiemy się wersją Classic. Różnice pomiędzy dwoma wersjami wyjaśniłem w poprzednim odcinku z serii Absolutne Podstawy Lightrooma. Dlatego dzisiaj zaczniemy zagłębiać się w funkcjonalność tego programu. Tym razem pokażę Ci, jak importować oraz organizować Twoje zdjęcia w programie Lightroom. Niezależnie od tego, która zakładka się otworzy po uruchomieniu Lightrooma, możesz wpiąć kartę pamięci, dysk zewnętrzny, a nawet Twój telefon i poczekać, aż komputer wykryje nowe urządzenie. Kiedy masz już pewność, że Twoja karta pamięci jest widoczna, kliknij przycisk Import u dołu ekranu. Okno, które się pokaże, da Ci dostęp do wszystkich dysków na Twoim komputerze, a karta ze zdjęciami będzie najprawdopodobniej automatycznie wybrana. Jeśli nie jest, kliknij w nią na liście źródeł. Bardzo możliwe, że po wpięciu karty pamięci Lightroom sam ją wykryje i rozpocznie proces importu zdjęć, ale ta funkcja nie zawsze działa, dlatego pokazuję Ci ręczny sposób znalezienia Twoich zdjęć. Oczywiście nie musisz ograniczać się do dysku zewnętrznego podczas importu zdjęć. Możesz też wybrać dowolny dysk i folder na Twoim komputerze. W górnej części panelu źródeł zobaczysz dwie opcje. Pierwsza to Eject After Import, czyli odłącz po zaimportowaniu, a druga to Include Subfolders, czyli uwzględnij podfoldery. Odłączanie po udanym imporcie odnosi się tylko do kart pamięci oraz podobnych urządzeń przenośnych i nie musisz się nim specjalnie przejmować. Jeśli zaznaczysz to okienko, Twój komputer odmontuje lub też wyłączy dostęp do karty pamięci, aż ją ponownie wepniesz do komputera. Zaleca się, aby zawsze bezpiecznie odmontowywać nośniki pamięci, aby chronić ich zawartość. Jeśli wiesz, że na Twojej karcie pamięci znajdują się foldery ze zdjęciami, których nie chcesz importować, odznacz opcję uwzględnij podfoldery. Jeśli ją jednak zaznaczysz, licz się z tym, że Lightroom zaimportuje wszystkie zdjęcia znajdujące się w folderze, który zaznaczysz, oraz w jego podfolderach. Najczęściej importuję całą kartę, ponieważ staram się czyścić i formatować karty przed każdą sesją, więc zaznaczę tę opcję. Bardzo przydatną funkcją Lightrooma jest przytrzymanie klawisza Shift na klawiaturze, co pozwoli Ci na zaznaczenie kilku folderów jednocześnie. W środkowej części programu zobaczysz wszystkie zdjęcia w wybranych przez Ciebie folderach. Możesz jednak ręcznie odznaczyć zdjęcia, których nie chcesz importować, klikając w ptaszka w lewym górnym rogu zdjęcia.
Najważniejszą rzeczą po prawej stronie jest sekcja Destination, czyli miejsce docelowe. Najprościej mówiąc, jest to miejsce na Twoim komputerze, gdzie Lightroom przekopiuje Twoje zdjęcia. Możesz wybrać dowolny dysk i folder, ale sposób, w jaki Twoje zdjęcia zostaną zorganizowane wewnątrz, znajduje się powyżej. Możesz tutaj wybrać, jakie foldery zostaną utworzone wewnątrz lokalizacji docelowej oraz jak same zdjęcia zostaną posortowane. Do wyboru masz sortowanie według dat, oryginalnego folderu oraz do jednego folderu. Nazwy są łatwe do zrozumienia, ale tak w skrócie, według dat utworzy strukturę folderów, którą możesz wybrać w tym miejscu dla każdej daty, w której zdjęcie zostało zrobione. Według oryginalnego folderu skopiuje strukturę folderów z dysku przenośnego, a do jednego folderu pozwoli Ci na import całości do pojedynczego folderu, który możesz nazwać w tym miejscu. Każda z tych funkcji ma oczywiście swoje zastosowanie, ale jest to raczej kwestia preferencji, więc pozostawię wybór Tobie. Zanim rozpoczniesz import zdjęć, warto zaglądnąć do sekcji Apply During Import, czyli zastosuj podczas importu. Możesz tutaj masowo dodać słowa kluczowe oraz metadane do wszystkich importowanych zdjęć. Funkcjonalność ta jest niesamowicie przydatna, jeśli czyścisz karty po każdym imporcie, jednocześnie mając pamięć złotej rybki, tak jak ja. W przeważającej większości przypadków zawartość karty, którą importuję, będzie z pojedynczej sesji zdjęciowej. Dlatego wiem, że bezpiecznie mogę masowo dodawać słowa kluczowe, które pomogą mi w przyszłości znaleźć tą konkretną sesję lub treść zdjęć. Jeśli jednak zdjęcia na Twojej karcie pamięci są mieszane, możesz zrobić to później. Podczas importu zdjęć możesz również automatycznie nałożyć na nie tak zwany preset, ale o tym w szczegółach powiem Ci innym razem. Wyżej znajdziesz jeszcze dwie zakładki. File Renaming pozwoli Ci na automatyczną zmianę nazwy wszystkich importowanych zdjęć, co dla mnie zazwyczaj nie ma większego znaczenia, ale może być przydatne, jeśli przechowujesz wszystkie zdjęcia w jednym folderze i chcesz szybko znaleźć określony rodzaj zdjęć. Możesz na przykład nazwać wszystkie zdjęcia zawierające konkretną modelkę jej imieniem oraz datą sesji. Osobiście wolę używać do tego folderów, ale każdy sposób jest dobry, jeśli Ci odpowiada. Na samej górze mamy jeszcze File Handling, czyli obsługa plików, gdzie możesz zlecić utworzenie inteligentnych podglądów zdjęć, wybrać, czy potencjalne duplikaty mają być importowane, zrobić kopię zapasową wszystkich importowanych zdjęć oraz dodać wszystkie zdjęcia do wybranej kolekcji. Jak widzisz, Lightroom daje Ci wiele opcji organizacji Twoich zdjęć, co oczywiście jest niesamowicie przydatne, kiedy tak jak ja masz tysiące zdjęć w piętnastu różnych miejscach.
Podsumowując, do wyboru masz kilka masowych sposobów sortowania importowanych zdjęć. Możesz dodać je do kolekcji z nazwą oraz datą sesji zdjęciowej. Możesz umieścić wszystko w określonych przez Ciebie folderach z nazwami, które pomogą Ci odnaleźć konkretne zdjęcia. Możesz dodać słowa kluczowe, które są niesamowicie przydatne w sytuacjach, kiedy nie pamiętasz, jakiej sesji szukasz, ale wiesz na przykład, jaką kolorystykę ma zdjęcie, kto na nim jest lub gdzie zostało zrobione. Osobiście stosuję tylko sortowanie przez kolekcję oraz słowa kluczowe, ale im więcej sposobów organizacji wybierzesz, tym łatwiej będzie Ci znaleźć Twoje zdjęcia. Kiedy już wybierzesz wszystkie preferencje importu, możesz zapisać je jako szablon. Jeśli tak jak ja często wracasz w swoje ulubione miejscówki, zapisany szablon importu może być bardzo przydatny, ponieważ pozwoli Ci na wypełnienie wszystkich opcji, które omówiliśmy w tym filmie, dosłownie dwoma kliknięciami myszy. Często zdarza mi się importować zawartość wielu kart jednocześnie. Wtedy właśnie szablony importu są najbardziej przydatne. Tak właśnie dotarliśmy do punktu kulminacyjnego tego odcinka, czyli do samego importu zdjęć. Po kliknięciu przycisku Import, program Lightroom rozpocznie proces kopiowania wszystkich wybranych zdjęć oraz stosowania wszystkich ustawień, które przed chwilą razem wybraliśmy. W zależności od szybkości Twojego komputera oraz ilości importowanych zdjęć, proces ten może potrwać od kilku sekund do kilku minut. Najlepiej jest po prostu zaczekać, aż Lightroom zrobi swoje. Pamiętaj, że wszystkie ustawienia i opcje, które wybraliśmy do tej pory, mogą być zmienione później, więc nie martw się, jeśli popełnisz jakiś błąd. Myślę, że to wszystko, co musisz wiedzieć w temacie importu i sortowania zdjęć. Następnym razem pokażę Ci, co to są presety oraz jak ich używać. My widzimy się w kolejnym filmie, a tymczasem Ty nie przestawaj tworzyć i eksperymentować. Cześć!